W aranżacji wystawy wykorzystano zabytkowe maszyny do szycia z końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku, tkaniny żakardowe, bieliznę stołową, bieliznę osobistą, tekstylia kuchenne. Na ekspozycji specjalny punkt stanowi prezentacja systemu wysyłkowego oraz wystawek sklepowych i reklamowych. Wystawa opowiada historię od założenia przez Falka Valentina Grünfelda pierwszego punktu handlowego w Kamiennej Górze w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku do końca działalności przedsiębiorstwa w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Uzupełnieniem prezentacji jest krótki opis historii oraz produkcji zakładów przemysłu odzieżowego firmy Kamodex działających po drugiej wojnie światowej w Kamiennej Górze w budynkach byłej tkalni i domu handlowego Grünfelda. Ekspozycję uzupełniają fotografie, dokumenty firmy Grünfelda, przykłady wyrobów tekstylnych. Zobaczyć można opracowany opis architektury zabytkowego budynku w Kamiennej Górze wraz z fotografiami bogato zdobionymi malowidłami wnętrz. Szczególną uwagę poświęcono oddziałom firmy w Berlinie i Kolonii.